Siemanko, siemanko, z tej strony Ocz, a dziś odpowiem Wam na pytanie pięć sposobów na to, jak zdobyć legendę. E, pięć sposobów, tylko pięć sposobów przedstawię, jest ich więcej. Mm, pytanie i proste, i trudne. Nie wszystko można zrealizować tak, jakby się chciało, bo nie każdy ma taką możliwość, każdy z nich zrealizować. Ale poruszę tutaj pięć takich głównych aspektów. Pierwszym z nich jest tutaj aukcja. Można sobie tą legendę po prostu kupić. Wchodzisz, patrzysz, co tam masz, bierzesz i kupujesz. Ale do tego trzeba mieć trochę hajsu. A jak wiemy, o hajs trudno. Na przykład tutaj mamy rękawice Stoloka, które potrzebuję, które niebawem dostanę od Kamila, ale do samego kupienia już za jeden G są. Nie tylko tutaj powiedzmy Stoloka, tutaj są tańsze, ale z odwiązaniem, czy też inne legendy, które możesz odwiązać i kupić, wtedy jest taniej. No i to jest jeden ze sposobów. No tutaj też przeglądam, co się dzieje na, na Katahha. Widzę trzy dni temu z łowcy czaszek, ale to z P jeden, bo mi tak z X w ogóle nie kojarzy takiego ziomka, żeby mi wbijał na czaszkę, to e, możesz sobie zobaczyć, co tutaj jest i sobie kupić to, co potrzebujesz. Ale nie wszystko też jest. Choć spojrzenie smoka, nie powiem, nie powiem, przydałoby mi się. Miałem już je kiedyś, ale musiałem sprzedać, żeby mieć na inne legi. pięćset pięćdziesiąt M licytujemy. W sumie czemu nie? To co? Po hajsik do depo i licytujemy pierścień. Legendarne i w sumie sygnet, ale sygnet jest drogi. To już wolę tutaj dać pięćset pięćdziesiąt i cyk, licytuj. No i to jest pierwszy sposób na swoją wymarzoną legendę. Drugim sposobem, który tutaj Wam pokażę, w sumie nie pokażę, o którym Wam opowiem, to jest po prostu pochodzić sobie po mapkach i zobaczyć, czy był tu jakiś świr i po prostu taką legę sobie wyrzucił i możesz sobie podnieść ją z ziemi. Ja co prawda tak z legami nie robię, ale robię tak z heroikami. Na przykład patrzcie, wychodzę i wyrzucam, bierzcie, patrzcie, rzucam.
I wszyscy stoją. I nikt nie bierze, co jest najciekawsze. Patrzcie, leży sobie hero na środku mapki już tyle czasu i nikt nie bierze. O, teraz przyszedł marketingowiec, podleciał, wziął, wow. I tak samo tylko z legą. Drugi sposób. Trzecim sposobem jest po prostu zagadywać do ziomeczków i od kogoś dostać. Na przykład tutaj stoi Heveri, możemy do niego napisać. I się pytamy, Heveri, dasz legę? A Heveri stoi i zobaczymy, czy odpisze. Stoi i stoi. E, więc za chwilę wam powiem, czy odpisał, czy nie. No na razie, na razie poczekam. I to jest, e, i to jest sposób numer trzy. Czwartym sposobem, <laughs> jak zdobyć tą legendę, jest tutaj sposób, który mi wyszedł po ostatnim live'ie. Jak zakończyłem live'a, tam jeszcze mm, potem musiałem poogarniać parę rzeczy i przed snem ubiłem sobie Brehereta i co się stało? Boom! Hełm! Tak, hełm! Wylotałem znowu hełm z Brehereta, więc na razie on pozostaje. Zobaczymy, co jeszcze z nim zrobię, ale na pewno się nie, nie zmarnuje. Więc to jest czwarty sposób na legendę w Margo. No jest piąty. Piąty, przyjemny, fajny. Jest to po prostu sposób, że trzeba być u mnie na kanale, na live'ie, po tym, jak będziemy mieli dwa tysiące subów. Bo dla tych, którzy nie byli na ostatnim live'ie, którzy nie mieli możliwości i tak dalej, to teraz opowiem jeszcze raz. Będę na dwa tysiące subów również losował legendę dla jednej z osób. Będzie oczywiście oficjalna zapowiedź na kanale i będzie to losowanko najprawdopodobniej w sobotę bądź w niedzielę po osiągnięciu progu dwóch tysięcy subów na kanale. Także jeżeli jeszcze nie świeci Ci się przycisk subskrybuj na szaro, to kliknij go teraz.
I oczywiście zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco, no i nie przegapić tej legi na dwa tysiące subów. Na tę legenda czeka na Was już w depo. I tak samo na trzy tysiące subów również będzie dla Was legenda. I teraz odpowiem Wam na pytanie dlaczego. Ponieważ jeżeli chodzi o moją nutkę, to ta pierwsza nie wrzucę jej, bo nie wyszła tak dobrze jak wyjdzie, jak wyjdzie kolejna. Była zrobiona na szybko, myślałem, że szybciej te suby powpadają, no ale przeliczyłem się sam ze sobą. <laughs> I teraz jak już wszystko jest przygotowane, mam dobry podkład, mam napisaną nutkę i tak dalej, to studio jest w remoncie, przez co nie mam jak wejść do studia i nie mam jak jej po prostu nawinąć. Nie wiem, ile czasu to jeszcze potrwa, stąd po prostu taka zmiana, że zamiast, zamiast nutki będzie na dwa i na trzy tysiące subów na moim kanale losowana legenda. Ale to nie wszystko, bo jak wiecie dobrze z moich live'ów, legendy to nie wszystko. Eee... Będę również rozdawał drogie heroiki, no i złoto. Złoto, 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 więc w sumie będzie dla was wszystko. Lega, hera i złoto. Więc pięć sposobów, pięć bardzo łatwych sposobów, bo można to zrobić na cztery darmowe sposoby, no i jeden jedyny płatny. Więc myślę, że to, co wam dzisiaj przekazałem, da wam do myślenia. Klikniecie czerwony przycisk i będziecie na live'ie, gdy będzie lega na dwa tysiące subów. Także pozdrawiam mordeczki, trzymajcie się i do następnego.
Dropped off the scene that side, wishing to have one more fight.